Uważamy, że jest to energia bardzo niebezpieczna, bardzo szkodliwa dla zdrowia ludzkiego, że są inne możliwości, aby ludzie, aby zaspokoić potrzeby. Takie awarie zdarzały się nie tylko w elektrowniach typu czarnobylskiego, tak zwanych grafitowych. Naukowcy zapewniają, że tylko w takich modelach była tak możliwa tak duża awaria jak, jak w Czarnobylu, a jednak w Fukushimie zdarzyła się praktycznie o takiej samej mocy i jest w tym momencie ona porównywalna do awarii czarnobylskiej. Właśnie w nowym typu, w, jest to przedstawiane jak, jako nowy typ reaktora, w którym nigdy nie, nie, nie dojdzie do tak tragicznego wypadku, a jednak doszło. Już raz udało się pokrzyżować plany lobby atomowego, kiedy, były, kiedy rząd planował, komunistyczny rząd, wybudowanie elektrowni obok jeziora Żarnowieckiego w Żarnowcu. Również dzisiaj taka lokalizacja jest brana pod uwagę. Alternatyw jest wiele. Po pierwsze chodzi o to, że elektrownia atomowa nie jest, nie jest efektywna energetycznie. My się opowiadamy za energią rozproszoną. Elektrownia atomowa jest w stanie wyprodukować jeden reaktor atomowy na, na skalę kraju kilka procent energetyczności. dwadzieścia procent więcej możemy uzyskać chociażby poprzez modernizację w Polsce wyjątkowo przestarzałych linii energetycznych. Jest to o wiele tańsze i o wiele bardziej efektywne.